Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Chrystus jako arcykapłan.
Zbawiciela.
Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Ewangelii według świętego Mateusza. Nauczyciel mówi: czas mój jest bliski. U Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie tak uczynili, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie to jest krew moja, krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.